Faza czwarta, kac. Niestety, wszystkie czyny mają swoje konsekwencje. Ból głowy, odruchy wymiotne, słaba koordynacja ruchowa, to wszystko przez własną głupotę. Pytanie jest tylko jedno. Czy wyciągniesz jakieś wnioski? Nie chcę budzić się w kacu, w pustym pokoju. Nie chcę więcej wspomnień w alkoholowym znoju. Chcę zobaczyć świat trzeźwy, bez sztucznej iluzji, ale ciągle mnie kusi ten kieliszek wody. Nie chcę budzić się w kacu, w pustym pokoju. Nie chcę więcej wspomnień w alkoholowym znoju. Chcę zobaczyć świat trzeźwy, bez sztucznej iluzji, ale ciągle mnie kusi ten kieliszek wody. Głowa mnie tak boli, że zaraz chyba pęknie. Wiedziałem, że po wszystkim nie będzie tak pięknie. Jestem strasznie głodny, muszę czymś to zagryźć, ale nie dobiegnę. I poleciał żyk, siedzę z miską nad głową i myślę znów o sobie. Zaczynam dostawać jakieś dziwne paranoje. Nigdy już tak nie zrobię, poczuję się jak zwłoki. Każdy chyba wie, o co tak naprawdę chodzi. Będę abstynentem, nie napiję się już nigdy. Chociaż w sumie za tydzień ziomek ma urodziny. Będą pewnie pić i co ja mam tu zrobić, że nawet jeśli pójdę, wracając nie będę chodzić. Patrzę w sufit z rana, w oczach tylko mgła. Obiecałem sobie wczoraj, lecz pokusa gra. Ziomek do mnie dzwoni, mówi wpadaj dziś na flachę, a ja w głowie mam, że znowu się nabrałem. Chciałem lepsze życie, trzeźwy obraz, czysty sen, ale każda taka noc zamienia dzień w kolejny trend. Widzę swoje błędy, lecz wpadam to na nowo. Czy naprawdę wyjdę z tego, czy zachleję się na słowo? Nie mam siły wstać, nie mam siły już na nic. Każda myśl to walka, każdy. Może zmienię wszystko, jeśli w końcu się ogarnę, albo wpadnę znów w to bagno i zostanę tam na stałe. Nie! Nie chcę budzić się w kacu, w pustym pokoju. Nie chcę więcej wspomnień w alkoholowym znoju. Chcę zobaczyć świat trzeźwy, bez sztucznej iluzji, ale ciągle mnie kusi ten kieliszek wody. Nie chcę budzić się w kacu, w pustym pokoju. Nie chcę więcej wspomnień w alkoholowym znoju. Chcę zobaczyć świat trzeźwy, bez sztucznej iluzji, ale ciągle mnie kusi ten kieliszek wody. I tak może być w kółko. Pytanie, czy nauczysz się na swoich błędach?